Jak oszczędzać na energii elektrycznej? No to jest mój hobby, mój konik, bo pracuję w tym. Czyli o, o moim zawodzie, o oświetleniu. Na tym to jest podstawa oszczędzania, wierzcie mi, oświetlenie. Energię elektryczną opłacamy za jeden kilowat na godzinę, czyli trzeba zużyć tysiąc watów w ciągu godziny, wówczas na przykład płacimy jedną złotówkę. tysiąc watów w ciągu godziny, dziesięć setek jakby w ciągu godziny płacimy złotówkę. Teraz mi uwierzcie, zwykła żarówka sześćdziesiątka nakręci tą, ten jeden kilowat przez szesnaście godzin. Tak? I wtedy płacimy złotówkę. A ta sama żarówka L E D tyle samo da światła, ona ma siedem watów i nakręci te jeden kilowat przez sto czterdzieści dwie godziny i zapłacimy złotówkę, czyli chyba różnica siedemnaście godzin, tak zaokrąglo-, zaokrąglając za zwykłą żarówkę, a sto czterdzieści trzy godziny za L E D. No chyba jest różnica siedemnaście, sto czterdzieści trzy. Po tych obliczeniach powinniście wszyscy wstać, iść do sklepu, kupić tylko L E D. Nie będę nikogo przekonywał. Jak chce, może mieć zwykłe żarówki. Niech płaci. Nie mój interes. Czyli ja bym, ja sam poszedłem, kupiłem wszystkie L E D i teraz druga sprawa. Telewizor, zasilacz antenowy, radio, komputer i tak dalej, i tak dalej. Mam listwy z wyłącznikiem zasilania. No, są popularne do komputerów. Czyli inaczej przedłużacz z wyłącznikiem. O, taka świecąca diodka. Wszystko mam tam włożone i na noc idę spać, wyłączam. Nie zostawiajcie niczego w stanie czuwania. Stand by, czy jak to się tam nazywa, nie umiem angielskiego. W każdym razie nie zostawiajcie, wyłączajcie. Ponadto zasilacz antenowy. Zasilacz antenowy się grzeje. Kochani ludzie, teraz jest D V B T, telewizja, on się zawsze grzeje. Jeżeli masz zasilacz włączony, dotknij go. On się leciutko grzeje. Zasilacze najczęściej nikt nie włącza na noc. One cały czas są włączone, one ulegają uszkodzeniu. Wyłączajcie. O pożar jest bardzo łatwo. Nie będę mówił o lodówkach, nie będę mówił o pralkach, bo najczęściej są one w klasie A, A plus, są już teraz oszczędne. Oczywiście przy zakupie trzeba uważać, żeby to była klasa A, A plus, lodówka, pralka, suszarkę, no to już nic nie zrobimy z tym, z telewizorami na pewno, to, to już sami wiecie. Najwięcej się tylko na oświetleniu oszczędza i, i kupujmy diody L E D, nie kupujmy zwykłych żarówek. Ja mam na co dzień z tym do czynienia. Wszyscy kupują niestety zwykłe żarówki. Ludzie nie mają pieniędzy. No to mnie serce boli, bo oni nie mają pieniędzy i ich nie będą mieli. Kupcie L E D, nie żadne świetlówki energooszczędne. L E D to jest najekologiczniejsze, najtańsze i najbardziej zaoszczędzicie.